Szukasz hybrydy? Rozważ Chery TIGGO cztery. Jest naprawdę niezłe i zaraz Ci to udowodnię. Ten samochód kosztuje tylko sto pięć tysięcy w najwyższej wersji wyposażenia Prestige. A co w niej znajdziemy? siedemnastocalowe felgi, silnik o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni, zamknięta hybryda, więc nie musisz jej ładować. Do tego mamy kamery pięćset czterdzieści stopni, pojemny bagażnik, skóra, podgrzewane fotele, masę czujników, aktywny tempomat. Nie znajdziesz tego u konkurencji. I jego największym konkurentem jest Toyota Yaris Cross. I słuchajcie, żeby mieć takie wyposażenie, musicie zapłacić dużo, dużo więcej niż za Chery TIGGO cztery. A do tego Chery wyróżnia się na ulicy, bo jest jeszcze nowym widokiem. Spalanie pięć litrów, zasięg na pełnym ładowaniu około dziewięćset pięćdziesiąt kilometrów i co najważniejsze, to jest realnie do zrobienia. Mówię Wam, ja nie potrafię jeździć hybrydą, a i tak miałem świetne wyniki spalania. Jedyny minus tego samochodu? Brak trybu komfort. Jest eko i sport. Eko jest troszeczkę za mulasty jak dla mnie, sport za bardzo narwany. Brakuje czegoś pośrodku, ale może można to trochę spersonalizować. No i druga potencjalna wada? Spadek wartości. Toyota Yaris Cross za dwa trzy lata będzie kosztować mniej więcej tyle, za ile ją kupiliście. Chery będzie znacznie tańsze. Ale teraz sami odpowiedzcie sobie na pytanie, czy lepsze wyposażenie, mocniejszy silnik i lepszy wygląd jest wart tego, żeby za dwa trzy lata sprzedać samochód dwadzieścia tysięcy taniej, bo według mnie te pieniądze nie równoważą komfortu, jaki otrzymujecie w tym samochodzie. Jest naprawdę świetny.